Łukasz mieszkał, ja mieszkałem na falowcu na Piastowskiej i falowcu na Rzeczpospolitej. Jeśli chodzi o falowiec na Piastowskiej, są piękne wspomnienia z młodości.
Tańsze Borumie było widać.
Jeśli chodzi o wspomnienia z Rzeczpospolitej, to jest trochę inaczej. Tam z kolei byłem szczęśliwy, bo mieszkałem z najbardziej inteligentnymi stworzeniami na świecie, czyli z karaluchami, których nie zdążyłem zabić. Wyobraźcie sobie coś takiego, co wieczór urządzacie taką hekatombę w kuchni, wpadacie, zapalacie światło nagle i tłuczecie co się da. A jednak karaluchy zostają, więc jest szansa, że te, które zostają, są najszybsze, najinteligentniejsze, a jednocześnie odporne duchowo, bo ta hekatomba ich nie przeraża, dalej żyją. I z nimi żyłem przez parę lat. Te karaluchy były naprawdę fajne, błyszczące, brązowe, one są bardzo estetyczne i higieniczne. Łukasz mieszkał na Zaspie i też mieszkał w bloku z widokiem na morze. Jeśli ktoś z was nie mieszkał w bloku z widokiem na morze, to być może chciał. A jak nie chciał, to być może by zachciał. Więc ci, którzy mieszkali, śpiewają to z przekonaniem. Ci, którzy by chcieli, śpiewają to z zaangażowaniem, a ci, którzy nie wiedzą, zamykają oczy i próbują sobie zwizualizować.
Te karaluchy?
Karaluchy to olej, stary, to już dodatek tylko. Nie każdy ma karaluchy. Na Piastowskiej były mrówki faraona.
Ja jeszcze tylko dodam, pamiętasz, Jurki, jak ci to przysłałem 10 lat temu tą piosenkę?
Tak jest.
Odpisałeś mi wtedy: Łukasz, to jest naprawdę bardzo dobra szanta. Gdyby zamienić słowo morze na preria, równie dobrze mogłoby być country.
Więc Łukasz mieszkał w bloku z widokiem na morze, odcięte horyzontu kreską. Mieszkał w bloku z widokiem na morze i przez to... Jeszcze raz. Mieszkam w bloku z widokiem na morze, odcięte horyzontu kreską. Mieszkam w bloku z widokiem na morze. Mieszkam w bloku z widokiem na morze, odcięte horyzontu kreską. Odważniej. Mieszkam w bloku z widokiem na morze i przez to na co dzień mnie bardziej kołysze niż ludzi tramwajem ściśniętych. Statystycznie częściej miewam przechyły, statystycznie płynniej biorę zakręty.
On nie jeździ tramwajem.
Mieszkam w bloku z widokiem na morze, odcięte horyzontu kreską. Mieszkam w bloku z widokiem na morze. Nie bądźcie tacy nieśmiali, jeszcze raz. Mieszkam w bloku z widokiem na morze, odcięte horyzontu kreską. Mieszkam w bloku z widokiem na morze i przez to... A teraz jest taki moment, gdzie Adam zagra solówkę, a ja się dowiem od Łukasza, jak leci dalej.
Toleruję długie rozstania, samotności doceniam dosyt. Nie sumuję tak dla zasady, naturalnie znoszę powroty. Mieszkam w bloku odcięte horyzontu kreską. Mieszkam w bloku z widokiem na morze. Mieszkam w bloku z widokiem na morze. Odcięte horyzontu kreską. Mieszkam w bloku z widokiem na morze. I przez to mam okno z widokiem na morze, uchylane od tylu lat. Mam okno z widokiem na morze, a w nim lufcik na cały świat. Jeszcze raz. Mam okno z widokiem na morze, uchylane od tylu lat. Mam okno z widokiem na morze, a w nim lufcik na cały świat. Teraz wy. Mam tylu lat. Mam okno z widokiem na morze, a w nim lufcik na cały świat. Brawo! Pomyśleliśmy sobie, że musimy sobie wymyśleć nową misję i uczymy się piosenek, których nie znamy i żebyście wy je też poznali.